Przy mikrofonie Paweł Becker, a to jest Podcast Wąbrzeski. Wąbrzeźno. Nazwa, którą wypowiadamy bardzo często i z którą obyliśmy się tak, że już nie zwracamy uwagi na jej znaczenie, brzmienie, ale właśnie co znaczy sama nazwa naszego miasta i skąd się wzięła i czy zawsze funkcjonowała tak, jak znamy ją dzisiaj, w Wąbrzeźno. Oczywiście musimy sięgnąć do średniowiecza i pierwszych dokumentów historycznych związanych z naszym miastem. Ten pierwszy akt jest datowany na bardzo konkretny dzień, 19 kwietnia 1246 roku, kiedy to wielki mistrz krzyżacki Henryk von Hohenlohe przekazywał osadę biskupowi Heidenrykowi. Osada ta nosiła zapisaną w dokumencie nazwę Wambres. Z czasem to Wambres przekształcało się w Wambrzyzno, Wąbrzyzno i wreszcie w XVII wieku po raz pierwszy pojawia się ta nazwa, jaką znamy dzisiaj, czyli Wąbrzeźno. Zapisywana bardzo różnie przez ON, przez OM, ale podobnie już brzmiąca. I cóż ona oznacza? Piękna legenda przytoczona przez pierwszego autora polskiej historii Wąbrzeźna, Józefa Stańczewskiego, w okresie międzywojennym, mówi, że Wąbrzeźno wzięło się od słów biskupa chełmińskiego, który powiedział do mieszkańców nowej osady: wam brzegi jezior daję, tutaj mieszkajcie. I od słów wam brzegi miało powstać owo Wambres, wam brzegi, Wambres. Nie do końca może być to potwierdzone. Druga hipoteza, już naukowa, zwraca uwagę na współczesną nazwę, tę z XVII wieku, czyli Wąbrzeźno. Gdybyśmy to wymówili jako Wbrzeźno i podzielili na jako Wbrzeźno, to mamy już dosyć jasne określenie, że jest to miejsce położone w Brzezinie, a zatem w lasku brzozowym. Wąbrzeźno oznacza więc ni mniej, ni więcej, tylko miejsce wśród brzus, miejsce położone w lasku brzozowym. Skąd taka nazwa? Zapewne w momencie, gdy pojawiała się, w Wąbrzeźnie licznie rosły brzozy i stąd właśnie pojawiło się to określenie tej miejscowości. Wśród brzus, w Brzezinie, Wąbrzeźno. No, ale pamiętajmy o tym, że równocześnie funkcjonowała nazwa Zamku Wąbrzeskiego. Zamku Frydek, Fridek, Fredek. Skąd się wzięła? Jest to nazwa typowo niemiecka. Frydek oznacza spokojny zakątek. Tę piękną, poetycką wręcz nazwę nadali swojej rezydencji biskupi chełmińscy. Pamiętajmy, że do XIX wieku Podzamcze, zamek, jego okolice i samo miasto Wąbrzeźno to były dwie osobne miejscowości, dwie osobne gminy noszące różne nazwy. Choć co ciekawe, Kościół Wąbrzeski w swoich łacińskich dokumentach swoją nazwę bierze nie od Wambres, Wambrezja, Wąbrzeźno, ale właśnie od Fredek, Fredecensis. Zresztą sami mieszczanie wąbrzescy w dokumentach łacińskich podpisywali się Fredecensis, Wąbrzeźnianin. Taki pseudonim nosił chociażby wspomniany Józef Stańczewski, tak podpisywał się również ojciec Bernard z Wąbrzeźna, jako Fredecensis, jako Wąbrzeźnianin. Ta nazwa funkcjonowała do XIX wieku jako odrębna dla samego zamku i jego okolicy, ale przetrwała do dzisiaj, choć w zupełnie innym miejscu, w nazwie jednego z jezior, jako jezioro Frydek. I te dwie nazwy, Frydek czy też Fredek oraz Wąbrzeźno, to nazwy, które na dawnych mapach funkcjonowały niemal jednocześnie. Znajdziemy dokumenty mówiące Wąbrzeźno alias Frydek, czyli Wąbrzeźno lub Fredek. Zaznaczano, że ta miejscowość ma dwie nazwy. Na mapach czasem znajdziemy Fredek, czasem Wąbrzeźno. Na mapach szwedzkich znajdziemy nawet egzotycznie brzmiącą Bombrizno. Prawdopodobnie Szwedzi nie byli w stanie wymówić słowiańskiej nazwy i zapisali ją w jakikolwiek podobny dla siebie sposób. W XIX wieku zaborcy, Prusacy, zmienili nazwę miasta na Briesen, choć tutaj trudno dać jakikolwiek źródłosłów tego określenia. To po prostu była próba jakakolwiek nadania nowej nazwy. Później dołączono określenie Westpreußen, czyli w Prusach Zachodnich. Jako Briesen Westpreußen Wąbrzeźno funkcjonowało w XIX wieku, a także podczas okupacji hitlerowskiej. Natomiast od roku 1945 już nieustannie i niezmiennie jako Wąbrzeźno.